Hej, witam na kanale Doris Style, ja jestem Dorota, a w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o trendach, które mi się podobają, ale na innych. Zapraszam. I słuchajcie, jestem dzisiaj w bojowym nastroju, bo kończy mi się urlop. I po pierwsze, już mi się nie chce, wiecie, iść do roboty w poniedziałek, a po drugie, wcale nie odpoczęłam, bo byłam z dziećmi, wiecie, o co chodzi. I dlatego też nie, nie nagrałam w zeszłym tygodniu, bo po prostu byłam w wakacyjnym nastroju, można tak powiedzieć. Ale dzisiaj stwierdziłam, że przyjdziemy sobie pogadać, bo właśnie mam bojowy nastrój, wiecie, odwaliłam się i, e, i po prostu pogadamy sobie o trendach, które ja lubię, bo wiecie, ja właściwie większość rzeczy mi się podoba, ale nie na mnie, czyli nie mogłabym czegoś takiego nosić i powiem dlaczego. Także mam dzisiaj dziesięć takich trendów i jestem ciekawa, co wy o tym myślicie i czy macie takie, wiecie, podobne wnioski, spostrzeżenia, czy może uwielbiacie te trendy, a może macie jakieś swoje, dajcie mi znać później w komentarzach i zapraszam do pierwszego. I zacznę sobie tak od góry, będziemy jechać w dół. I pierwszym trendem, który uważam, że jest super, bo to jest coś nowego, przynajmniej wiecie, jakaś taka odświeżona wersja, to są chustki na głowie. I to tak, wiecie, wiązane w różny sposób, nie tylko tak piracko, ale też trochę na babcię, na czapkę, wiecie, jakoś tak fajnie związane. I ja po prostu oglądam te wszystkie dziewczyny i mówię, wow, to jest, wiecie, to jest jeszcze okazja, żeby dodać kolor na górę, żeby urozmaicić, to jest po prostu jako dodatek. Może być kolorowa chusta, wiecie, jedwabna, piękna, yy, może być jednolita, dopełniająca całość, jakby obojętnie. Po prostu taki kapelusz czy jakaś czapka, ale ja nie jestem w stanie nosić, ponieważ zawsze jak nakładam, ja mam w ogóle dużą głowę, czaszkę w sensie, plus jeszcze te włosy i jak nałożę, to to mi strasznie tak spłaszcza. I ja po prostu wyglądam, to wiecie, tak spłaszczone i nagle włosy, a nawet jakbym miała związane włosy, to po prostu strasznie jestem jakaś taka spłaszczona. To jest raz. Dwa, jak y, jestem w takim na przykład stylu, takich wiecie, na babcie czy coś, to wyglądam trochę staro, w sensie postarza mnie to. <laughs> Nie wiem, czuję się po prostu jakaś taka babuszka ze wsi, niż rzeczywiście jako trendy, wiecie, babka. Także po prostu to nie jest dla mnie. Ja jakby na sobie tego nie widzę. Jeszcze jakbym miała gdzieś tam wplatać tą chustę, to zaraz mi tu włosy, wiecie, wychodzą albo się jakoś plączą. No, no nie, no nie. Być może kiedyś się przekonam, bo mam ogólnie sporo chust i chciałabym je używać, ale jakoś nie mogę, nie mogę się do tego przekonać. Po prostu pewnie musiałabym kiedyś usiąść i pokombinować, co jest na moje włosy i na moją głowę najlepsze. Lecimy dalej, yy, schodząc w dół, mamy koszulki polo. I to są w szczególności takie polo yy, trochę oversize'owe, ale też nie, niekoniecznie długi, krótki rękaw, dużo wpaski, bardzo dużo się pojawia. Tutaj Wam yy, tam gdzieś tam poznajduję jakieś zdjęcia, yy, to będę Wam pokazywała przykłady. I One są teraz naprawdę hot. Będą, nie wiem, czy to też przez olimpiadę, czy ogólnie przez te wszystkie seriale, jakieś tam takie tenisowe. Generalnie taki, taki właśnie look z polo jest teraz bardzo na czasie. Natomiast ja, jak mam tego typu koszulkę, niekoniecznie nawet z takim kołnierzem, ale jakąś taką, to nie wiem, czuję się tak właśnie mało modnie. Czuję się jak taka, tak jakoś prosto, tak jakbym była, wiecie, poszła, nie wiem, kiedyś przynajmniej, tak teraz nie, ale kiedyś były w sklepie Kary, właśnie takie, tylko takie rzeczy. I jakoś mi się to zawsze kojarzyło z taką już starą ciotką. Nie wiem, nie mogę po prostu. I też się czuję za, za szeroko, bo one są jednak zabudowane z krótkim rękawkiem. Czuję się też zbyt męsko, chociaż uwielbiam męskie rzeczy nosić, ale w inny sposób trochę. I nie mogę. Może dlatego, że też jestem w większym rozmiarze. Jakbym była szczuplejsza i złożyła to i jakąś tam powiedzmy spódniczkę, może byłoby inaczej, natomiast aktualnie na mnie to nie wygląda dobrze według mnie. A jak wy macie? Kolejnym trendem, który widzę, wiecie, szczególnie w lecie, to są sukienki albo topy z odkrytymi plecami, po prostu bez pleców. Czy, czy to, wiecie, u góry są zawiązywane, później pokazują plecy, czy jakoś tak po prostu się kończą, jakby obojętnie. Pokazywanie całych pleców. Ja lubię pokazywać moje plecy tak powiedzmy do łopatek, od góry, ale dolna część, no niekoniecznie, wiecie. Te sprawy, bułeczki i, i, i nadmiarowy tłuszczyk, to jest raz i dwa, też bym nie mogła być bez stanika, bo mimo wszystko, wiecie, e, mam takie dość piersi, <laughs> które się potem nisko e, są osadzone i dlatego muszę mieć zawsze coś, co je podtrzymuje, żeby się przynajmniej czuć komfortowo. Nie mówię, że nie chodzę bez stanika, ale nie, wiecie, jako stylizacja. W domu bardzo, bardzo chętnie, ale nie jako taka, wiecie, rzecz, żeby po prostu wyjść nawet na, na wiecie, w lecie, na spacer. Nie lubię. Więc po pierwsze potrzebuję stanik, więc no takie rzeczy, które odkrywają całe plecy, absolutnie nie. Plus jeszcze to nie jest moja strefa komfortu, którą jestem jeszcze chętna pokazywać. Także bardzo mi się podobają, wiecie, te wszystkie sukienki, no bo wiadomo, odkrywamy plecy, to jest jakby jedyna taka szansa, lato, żeby właśnie pokazać trochę więcej ciała, między innymi z tyłu. E, no ale nie dla mnie. Dobra, idąc dalej, słuchajcie, niski stan. To już od jakiegoś czasu jest y, gdzieś tam modne, były takie długie, y, długie spodnie, trochę w stylu lat dziewięćdziesiątych stylizacje i to cały czas się utrzymuje. Jeszcze dodatkowo teraz są takie shorty, bermudy do tego y, i no wiadomo, niski stan dla osoby z brzuchem to jest śmierć i Wydaje mi się, że wiele rzeczy można gdzieś tam przeboleć, ale jeżeli ma się coś kończyć w najszerszym miejscu naszej sylwetki, no to będzie to nam tam jeszcze poszerzało i przyciągało uwagę. Jeżeli chce, nie chcemy przyciągać za dużej uwagi do brzucha, to lepiej wysoki stan i wtedy no albo spodnie, albo spódnica, tak, sukienki też, żeby się kończyły, bo wszystko, co się kończy właśnie w tym miejscu tutaj, to jest no przyciągające tam uwagę, więc ja nie lubię niskiego stanu, szczególnie, że uważam, że on skraca nogi, a ja mimo tego, że mam, wys- znaczy jestem tutaj krótka w stanie, mam, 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 mam krótki tors, to i tak lubię wydłużać nogi i uważam, że to nigdy nikomu nie zaszkodziło, więc niski stan mi się wydaje, że tylko dla bardzo szczupłych takich modelek albo młodych dziewczyn się obroni. No właśnie, idziemy dalej, już wspomniałam, shorty, bermudy. O, jest to coś, co <laughs> bardzo dużo pokazuje gdzieś tam na Instagramie. Patrzę na te shorty, wiecie, szczególnie właśnie one są też z niskim stanem, więc jakby to mi się podoba w tych shortach, że one są z niskim stanem, bo ogólnie niski stan mi się tak średnio podoba, ale te akurat w tych shortach wyglądają super i one są właśnie takie, mówię konkretnie o takich bermudach, głównie jeansowych, ale nie tylko, ale takich sztywniejszych materiale, szerokie bardzo i takie nawet za kolano albo do kolana. Mm, właśnie bardzo często są to jeansy i one są noszone często z takim właśnie króciutkim topem albo z czymś obcisłym na górze. E, one wyglądają super, bo z jednej strony to są shorty, ale z drugiej strony nie są to, wiecie, za bardzo wy, wy, tutaj wycięte. E, są też szerokie, więc po prostu są przewiewne. Natomiast ja czuję się w tego typu spodniach jak mały chłopiec. Nie mogę tego przemyśleć, w sensie sobie zmienić tej myśli w głowie i <laughs> wydaje mi się, że też jak sobie przerabiałam takie właśnie shorty dłuższe na krótsze, to o tym mówiłam i też wiedziałam w komentarzach, że pisałyście, że macie tak samo, więc nie jestem sama. Natomiast też być może z, ze względu na, na to, że jestem większa, to jakoś tak to się zupełnie inaczej układa. No wiadomo, na większym... To nie jest to, że kupimy sobie większy rozmiar tego samego i będziemy wyglądały tak samo jak szczupłe dziewczyny, bo my wtedy mamy krągłość i już jakby jesteśmy, nie, nie jesteśmy wyższe i większe, tylko jesteśmy większe, więc to też inaczej zupełnie te fasony na, na nas wyglądają i mi się na mnie to bardzo nie podoba, ale na innych super. Kolejną rzeczą to jest jakby bardzo nie, niedawno się pojawiło i to po prostu zaczęło teraz na Fashion Weeku puh, być wszędzie. To są e, takie, takie chmurkowe spódnice, sukienki. To się nazywa bubble hem, czyli po prostu Tak jakbyśmy miały taką chmurkę. To po prostu się osiąga w ten sposób, że się ma dłuższy materiał z przodu, pod spodem podszewka jest krótsza i po prostu jak zszyjemy razem, to się tworzy taki, taki właśnie balonik. I no, <laughs> mnóstwo tego jest. Czy w mini, czy nawet, wiecie, w jakichś długich spódnicach, gdzie one są na, na dole tak zakończone. Yy, I te dziewczyny jakoś wyglądają w tym fajnie, natomiast ja <laughs> czułabym się jak mała dziewczynka w tym. Mi się właśnie kojarzą takie, takie sukieneczki dla dziewczynek. Jak znajdę zdjęcie, to wam pokażę. Może to nie jest ten fason, ale ja miałam taką spódniczkę żółtą, jak byłam mała i tańczyłam. I ona właśnie, ona miała dużo tiulu pod spodem, ale i u góry była taka po prostu z, z materiału, natomiast ona właśnie była w tym stylu, że ona była taka, taka puf i taka po prostu słodziutka. Uff, a ja, <laughs> jeżeli chodzi o słodziutkie rzeczy, to jestem jakby najdalej. To jest naj, najdalej od mojego stylu. Lubię takie dziewczęce rzeczy ostatnio, jakieś takie właśnie e, coś jak cottagecore albo takie rzeczy, e, troszeczkę bardziej delikatne kwiatki, tak jak sobie szyłam różne takie rzeczy z tych pościeli. Natomiast takie typowo dziewczyn, takie dziewczynki, takie trochę infantylne looki, to na mnie po prostu, ja bym, ja bym nie dała rady w tym chodzić. Czułabym się za bardzo infantylnie. Natomiast te dziewczyny fajnie to robią. Może kiedyś do tego dojrzę. Na razie dla mnie odpada. I dobra, yy, schodzimy na dół <laughs> już w ogóle, czyli buty. Yy, tutaj mam, mam kilka punktów, ponieważ ech, wiecie, ja, ja uwielbiam buty i ogólnie mogłabym mieć dużo i wiele mi się podoba, natomiast są takie, które na mnie by nie zdały tutaj egzaminu. Jednymi z nich są baletki. I to takie właśnie, nie mówię o balerinach, na przykład z czubkiem albo jakichś takich wyciętych, bo ja takie mam i lubię. Natomiast takie typowe baletki, czyli takie okrągłe, z kokardką, e, takie jakby kiedyś. Wiecie, leginsy, baletki e, i tunika, nie? Tego typu. No nie. E, dziewczyny oczywiście to, wiecie, wyglądają fajnie, jak mają długą spódnicę, szczególnie oversize'ową marynarkę, baletki. No to jest takie fajne zderzenie i to jest właśnie super rzecz, jeżeli lubicie baletki, to właśnie tak zderzyć to takie baletki delikatne z czymś takim męskim, na przykład na górze. Wygląda to super, natomiast ja no nie mogę nosić, ponieważ ja mam szeroką stopę, więc jak włożę baletki, to ona się tak rozjeżdża i materiał z baletek jakby idzie cały na bok i widać tylko moją stopę. Nienawidziłam, w sensie no jak wszyscy nosili, to też nosiłam, jak byłam młoda, ale nienawidziłam ich, bo one po prostu sprawiały, że moja stopa wyglądała strasznie. Plus jeszcze zajeżdżałam ten, ten boczny materiał, no bo jakby stawiałam go na ziemi. Więc chyba, żeby byłyby jakieś takie naprawdę super baletki na szeroką stopę, to może bym mogła, chociaż one też trochę wchodzą w tą taką tematykę dziewczyneczki.
Co nie jest w moim klimacie. Podobają mi się na przykład takie przezroczyste, to są teraz takie siateczki, ale też bym nie mogła ich nosić, bo ja muszę mieć skórzane buty, a tam bym się chyba zaparzyła. Mam dość wymagające stopy. No i e, też mi się wydaje, że są lepsze fasony dla mnie, jak na przykład ze, ze, ze szpiczastym noskiem, taki bardziej, wiecie, z twistem, z pazurem, niż delikatne baletki, ale na innych wygląda super. Mówiąc o wymagających stopach i ogólnie butach, może nie jestem sama, ale chciałam o tym powiedzieć, bo widzę bardzo dużo stylizacji z takimi wysokimi butami, jak kozaki, kowbojki, coś w stylu kalosze na lato. Wiecie, jest na przykład krótka spódniczka, taka sukieneczka e, frywolna i do tego e, na przykład wysokie kowbojki do kolana i wygląda to mega, bo to jest też znowu takie e, właśnie gra, gra, że mamy krótką spódniczkę, e, potem gołą nogę, więc jak dołożymy tego buta, to wiecie, to robi po prostu bardzo fajny e, i kontrast, i zestawienie ogólnie jako stylówka. Natomiast jak ja miałam w trzydziestu stopniach założyć kozaki, nawet skórzane, nawet ażurowe, takie, że wiecie, są, mają takie mm, dziurki w tym materiale, no to bym chyba po pięciu minutach po prostu pływała w tych butach. Nie, ja byłabym w stanie. I jestem ciekawa, jak to te dziewczyny robią. E, po prostu ja może nie znam życia z innego niż to, że jak jest ciepło, to ja muszę nosić jak najbardziej odkryte buty. A, ale jak one to robią, że są w stanie nosić właśnie takie wysokie buty. Nawet, e, wiecie, jest upał, one mają na, na przykład jakieś tam, wiecie, modnej marki e, kalosze wysokie. Jak? Jak? Dajcie mi znać, e, po której stronie jesteście. Czy jak najbardziej odkryta stopa, czy możecie chodzić w kowbojkach latem i wam to nie przeszkadza. Dobra, ostatnie buty to są Birkenstocki. I <laughs> słuchajcie, no... E, to są ponoć najwygodniejsze buty na świecie. E, I one są takie, wiecie, to są klapki, więc możemy je wsunąć i lecieć. Nie musimy zapinać tych wszystkich, czasami tak w kurzach muszę zapinać te wszystkie e, małe e, tutaj sprzączki przy, przy butach. Masakra. E, natomiast no i oczywiście oprócz tego, że są, wiecie, fajnie można je włożyć, to też są w wielu kolorach i to jest też taki trochę męski but, więc do super zwiewnej sukieneczki, znowu kontrast, który uwielbiam. Mm, także mają same zalety wizualne. Natomiast jak ja miałam tego typu, no nie wiem, może kiedyś nie było takich Birkenstocków, ale tego typu klapki, które są wyprofilowane w środku, no to <laughs> absolutnie nie, nie jestem w stanie ich nosić. Są dla mnie niewygodne, bo ja mam płaskostopie i też szeroką stopę, więc te wszystkie wyżłobienia, czy tam te, te, to wyprofilowanie, no nie pasuje do mojej stopy, więc w miejscu, gdzie mam po prostu płaskie, a powinnam mieć, no wiecie, <laughs> wyżłobioną stopę, to tam mnie odparza, tam mnie boli, tam mnie uciska.
I tak jak mówię, no, wiem, że są na, na szeroką stopę takie klapki, ale przez to, że właśnie są wyprofilowane, no tak jak mówię, większość osób pewnie, które ma normalną stopę, to pasuje, no bo jak są wyprofilowane, to też, też się dłużej, można wygodniej chodzić niż na płaskim, tak, no bo to wtedy po prostu bardziej pasuje do tej stopy, natomiast no w moim przypadku to jest masakra i ja kiedyś miałam takie klapki i myślałam, że umrę po prostu. E, także no nigdy nie będę mogła ich nosić. Chyba że zrobię płaskie. Chociaż też mają za szerokie paski i mi się zaraz będzie odparzać. Moje stopy są wymagające, także zostawmy te buty. E, mamy wiele innych opcji, <laughs> które mogę nosić i jak, jak wiecie, mam sporo, także no niestety nie można mieć wszystkiego. I na koniec zostawiłam sobie coś, um, o czym no trochę pomyślałam sobie, że może to być ciekawy temat, a mianowicie kolor. Wiecie, że ja lubię kolory, wiecie, że ja lubię kombinować z różnymi połączeniami. Mam swoje kolory, które do mnie pasują, jak wiecie, i no i bawię się nimi, bawię się trochę odcieniami, natomiast są kolory, których nie wiem, chciałabym nosić, ale jak założę, albo jak jakby sobie wyobrażę siebie w nich, to kompletnie odpada. To są dwa kolory. Jest to różowy i fioletowy. I o ile fioletowy można by powiedzieć, że znalazłabym dla siebie odcień, może taki bardzo śliwkowy i mam jakiś taki śliwkowy, ale mi chodzi o taki typowy, wiecie, fiolet, fiolet. Wydaje mi się, że to też kwestia włosów, że wydawałoby się, że rudy i fioletowy pasuje, natomiast no ja jakoś tak nie mogę. I jak mam na sobie coś fioletowego, albo miałam, miałam, miałam uwielbiałam kiedyś nosić fiolet, jak byłam blondynką, natomiast teraz jak mam rude włosy, kompletnie to odpada. I różowy to samo. On jest tak modny, słuchajcie, jest, e, jest tyle teraz looków na różowo, szczególnie w lecie, baby pink, albo taki mocny Barbie. I, i ogólnie to jest piękny kolor, natomiast no ja jakoś tak nie mam, nie, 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 nie mam takiego odcienia fioletu i różu, które mogłabym e, dla siebie znaleźć. Może róż mam taki brudny, wchodzący trochę w beżo, brzoskwinie, ale to wiecie, to też można kombinować, nie? Że to już jest prawie beż, ale róż to to jest róż. Nie, mi chodzi, wiecie, o taki róż, róż, nie? Taka Barbie, taka y, po prostu... No wiecie, no tutaj Wam pokazuję ogólnie przykłady, o, o które mam na myśli. No i no i niestety, dla mnie osobiście odpada, mimo że widzę czasem dziewczyny w rudych włosach i w różu, ale no to jest chyba troszeczkę inny typ kolorystyczny, też mają, może mają, yy, nie wiem, były brunetkami i są rude i, i też mają inne oczy. No ogólnie nie wiem, nie wiem o co chodzi, ale te dwa kolory są dla mnie nie do przejścia i ja jak na razie nie znalazłam dobrej rzeczy, yy, która by, by mi tak pasowała, wiecie, która by mi po prostu komplementowała moją urodę. O, może tak.
I dobra, to jest, słuchajcie, dziesięć moich trendów, które lubię na innych, ale sama nie mogłabym nosić. Jestem ciekawa, co myślicie, który, z którym się zgadzacie, z którym się nie zgadzacie i jakie macie swoje takie rzeczy, które kurczę, patrzycie, ja po prostu super, super wygląda, e, ale nie na mnie. I wiecie, i nie mówię tutaj o takich rzeczach w stylu, że mam stanik i na, na tą marynarkę rozpiętą i idę, albo um, micro shorts, nie? No bo to są takie rzeczy, które są tylko na Instagram, tylko na pokaz. Nikt nie wiecie, nie chodzi na miasto. E, chodzi mi o takie trendy rzeczywiście takie, które, które można nosić, ale z jakiegoś powodu wy e, nie jesteście w stanie się przemóc, albo nie możecie z jakiegoś powodu, tak jak ja, e, Birkenów, bo mam takie, a nie inne stopy. Także czekam na wasze opinie, jestem ciekawa i dajcie mi znać jeszcze o innych trendach, bo może właśnie nie pomyślałam o wszystkim, a też może mam jakieś, których nie lubię na sobie, a nie, nie teraz mi nie przyszły do odcinka na, do głowy. Dziękuję Wam, mam nadzieję, że taki typ pogadankowy też Wam odpowiada. Nie zawsze mi się chce przebierać, nie, nie zawsze też mam inspirację, szczególnie jak jestem wymęczona y, graniem z siedmiolatkiem w różne gry i słuchaniem o, o bossach, które pokonuję, wiecie o co chodzi, nie? To już po prostu się odechciewa człowiekowi. Równolegle jeszcze sobie szyję trochę rzeczy, także też Wam tego nie nagrywam, no bo te szyciowe vlogi są dość trudne do edycji i też, wiecie, to jest powtarzalne, tak? No to wyciąć materiał, zszyć i jest. Także jeżeli nie analizuję jakiejś konkretnej rzeczy, jakiegoś wykroju nie, nie kombinuję, no to nie będę Wam pokazywać tego samego. Na pewno kiedyś tam będą stylówki z tymi rzeczami. A jak na razie się z Wami żegnam i życzę Wam samych stylizacji, które chcecie nosić, a nie nosicie tylko dlatego, że są modne. Noście co kochacie i w czym się czujecie piękne, a też będziecie tak wyglądały. Pa, pa, do następnego.